Dzień dobry, jeśli Espanyol i Real Valladolid są przykładami złego zarządzania, to ja się z nimi zamienię z zamkniętymi oczami. W taki sposób niedawno wypowiedział się Santiago Canizares, ale nie chodziło mu tak naprawdę o sytuację ani Espanyolu, ani Realu Valladolid, czyli klubów, które są zagrożone spadkiem do Segunda División. Chodziło mu oczywiście o Walencję. Czy ten wielki klub upadnie? Czy ten wielki klub poleci do Segunda División? Co takiego stało się z Walencją w ostatnich miesiącach? O tym będzie ten odcinek, ponieważ wielu z Was, wielu widzów tego kanału przyzwyczaiło się już do tego, że raz na kilka miesięcy, raz na kilkanaście tygodni nagrywam tutaj takie podsumowanie tego, co działo się na Estadio Mestalla właśnie w tym ostatnim czasie i niestety na początku tego roku informacje są bardzo, bardzo złe. To znaczy w momencie, kiedy nagrywam ten odcinek, tak żeby sobie uporządkować pewne fakty i rozpocząć chronologicznie, Valencia zajmuje przedostatnie miejsce w tabeli Primera División, ale ma jedno spotkanie zaległe do rozegrania, czyli spotkanie z Realem Madryt w piątek, na które swoją drogą zapraszam do Canal Plus Sport. I Valencia w tym momencie, mając ten jeden mecz do rozegrania, ma dwanaście punktów po siedemnastu kolejkach i do bezpiecznego Getafe traci w tym momencie cztery oczka. Czyli tak naprawdę niezależnie od tego, co się wydarzy w meczu z Realem Madryt, Valencia punktuje po prostu na poziomie spadkowym. I dzisiaj kibice ze Estadio Mestalla nie zastanawiają się, czy Walencji grozi spadek, tylko oni, nie chcę powiedzieć, że powoli zaczynają godzić się ze swoim losem, bo to jednak byłoby przegięcie. Natomiast wielu z nich zdaje sobie sprawę, że najbardziej prawdopodobnym scenariuszem w tym sezonie na podstawie te-, tego, co wydarzyło się w ostatnich tygodniach, miesiącach, a nawet kilku latach, po prostu jest pożegnanie z Primera División. Więc o co tu chodzi? Valencia po raz pierwszy spędziła święta teraz na miejscu spadkowym od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku, kiedy byli ostatni w Primera División. To jest przy okazji drugi najgorszy start w historii. Tylko w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku Valencia miała niższy procent wygranych meczów. Generalnie klimat jest nieprawdopodobnie toksyczny. Valencia bije negatywne historyczne rekordy, zresztą jak widzicie. No i kibice powolutku też zaczynają mieć dość. Chociażby przy okazji meczu z Las Palmas policja musiała ustawić się koło V I P-ów, ponieważ kibice śpiewali do działaczy tego klubu, że nie wyjdą. No i oczywiście wskutek tego wszystkiego wyleciał przede wszystkim Ruben Baraja. Ruben Baraja, czyli prawdziwa legenda Walencji, czyli człowiek, który naprawdę sprawdził się jako trener w tym klubie. Człowiek, który najpierw utrzymał Walencję w naprawdę trudnych okolicznościach dwa sezony temu. Człowiek, który w poprzednim sezonie z Walencją wykręcił wynik niesamowicie ponad stan, zajmując dziewiąte miejsce w tabeli. W tym momencie po prostu musiał pożegnać się z posadą. I wiecie, co jest najbardziej przykre tak naprawdę w kontekście Rubena Barajy? Że każdy kibic Walencji zdawał sobie sprawę, że choć Baraja jest legendą jako piłkarz, choć wykonał super robotę jako trener, utrzymując Walencję w Primera División, to po prostu więcej z tej kadry i z tych piłkarzy by nie wycisnął. I to nie dlatego, że Walencja ma najgorszą kadrę w Primera División, ponieważ wydaje mi się, że na przykład taki Real Valladolid czy Leganés mają gorsze kadry. Natomiast chodzi o cały ten klimat, który wytworzył się właśnie wokół klubu. I Ruben Baraja jako bardzo przeciętny trener na rynku hiszpańskim, jako trener, który wcześniej pracował przede wszystkim w niższych ligach i który funkcjonując w Elche, Rayo, Gijón, Tenerife czy w Saragossie, nie zbudował sobie jakiegoś mocnego statusu. Do pewnego momentu dobrze funkcjonował jako trener Walencji, trochę na bazie tej swojej, wiecie, legendy, to znaczy wchodzi wielki piłkarz, ma aurę, ma autorytet i po prostu zachęci piłkarzy do walki, ponieważ nie oszukujmy się, Walencja za Rubena Barajy, nawet kiedy się utrzymywała, nawet kiedy zajmowała to wspomniane dziewiąte miejsce, nigdy nie grała porywającego futbolu. To był futbol pragmatyczny, to był, to był futbol prosty, futbol oparty na niewielkiej liczbie podań, natomiast to po prostu wystarczało, ale najistotniejsze było to, że to był futbol oparty na wychowankach, to znaczy Walencję utrzymali ludzie, którzy dostali awans albo z akademii, albo gdzieś byli w szerokiej kadrze, natomiast generalnie były to postaci całkowicie nie mainstreamowe, postaci anonimowe, Diego Lopez, Cristian Mosquera, Fran Perez, później można było dołączyć takie postaci jak Jarek Gąsiorowski, Alberto Mari, natomiast na dłuższą metę jednak zabrakło doświadczenia i dzisiaj Walencja, będąca najmłodszą kadrą w La Liga, po prostu znajduje się w sytuacji patowej. Ruben Baraja na pięćdziesiąt jeden ostatnich punktów do zdobycia zdobył dwanaście oczek, dwie wygrane w dwudziestu pięciu ostatnich meczach. W pewnym momencie kibice nawet zaczęli śpiewać Pipo vete ya, Pipo odejdź. Już wyobraźcie sobie taką sytuację w waszym ulubionym klubie, że kibice po prostu domagają się zwolnienia legendy, która jeszcze wcześniej wykonała kawał dobrej roboty. Natomiast jeśli ktoś regularnie oglądał mecze Walencji, to widział, że ten zespół po prostu totalnie się nie rozwija. Jeśli spojrzymy sobie na tabelę Primera División za rok dwa tysiące dwudziesty czwarty, mniej punktów zdobyły jedynie Las Palmas i Getafe, a bilans Walencji to dwanaście wygranych, jedenaście remisów, osiemnaście porażek, czterdzieści trzy strzelone gole, pięćdziesiąt trzy stracone. Najskuteczniejszym piłkarzem Walencji w ostatnim roku kalendarzowym był Hugo Duro, który strzelił, uwaga, dziesięć goli. Co to w ogóle jest? I nawet teraz w debatach w hiszpańskich mediach, kiedy pojawiały się na przykład takie pytania, do którego piłkarza Walencji można było mieć najmniej pretensji za ten aktualny sezon, najczęściej mówiło się właśnie o Hugo Duro. Natomiast z drugiej strony liczby napastnika Walencji naprawdę są bardzo przeciętne, to znaczy na tym etapie sezonu Hugo Duro ma zaledwie cztery bramki, więc jeśli do tego dołożymy fakt, że kilku bardzo poważnych piłkarzy doznało bardzo poważne kontuzje, na przykład jak Thierry Correia, który zerwał więzadła, jak José Luis Gaya, który nie gra praktycznie w ogóle, że Giorgi Mamardashvili też nie rozgrywa tak wybitnego sezonu, że Christian Mosquera, który wyrósł na jedno z największych odkryć poprzedniego sezonu, jeśli chodzi o środkowych obrońców w La Lidze i niektórzy nawet sugerowali jego kandydaturę selekcjonerowi De La Fuente. Jeśli weźmiemy sobie pod uwagę to wszystko do kupy i brak transferów, do czego co za chwilkę zresztą rozwinę, no to mamy po prostu obraz nędzy i rozpaczy. Do tego jeszcze słowa agenta Rubena Barajy nie spodobały się w samym klubie. Agent powiedział tak: nie ma możliwości podejmowania decyzji przez brak warunków finansowych klubu. Czasem Baraja trenuje z siedmioma piłkarzami z Segunda Ref. Segunda Ref to jest, słuchajcie, czwarty poziom rozgrywkowy w Hiszpanii, czyli to jest taki poziom, do którego nawet nie sięgają kluby ekstraklasy, wychodząc z założenia, że no raczej jakichś wielkich posiłków stamtąd nie dostaną. I z takimi piłkarzami trenował Ruben Baraja. Baraja do samego końca oczywiście chciał pozostać na swoim stanowisku, ponieważ po pierwsze jest legendą, Po drugie, oczywiście chciał zarabiać pieniądze, to jest oczywiste. I on w pewnym momencie powiedział tak: jestem kapitanem statku, jeśli statek tonie, utonie razem ze mną. I powiedział, że nie żałuje, że przedłużył swój kontrakt z Walencją. Z kolei Santiago Canizares, czyli człowiek, który teoretycznie mógłby stać po stronie Rubena Barajy jako też legenda Walencji, powiedział coś takiego: jak Baraja ma żałować, skoro zaproponowali mu przedłużenie o dwa lata w takim klubie jak Walencja, skoro nigdy nie pracował w Primera. I Canizares, popularny Cañete, sugerował także, że Baraja powinien sam zrezygnować z części kasy i samemu odejść, ponieważ utrzymuje się na stanowisku tylko ze względów ekonomicznych. I o co tutaj chodziło? Chodziło mianowicie o to, że zwolnienie Rubena Barajy kosztowało pięć sześć milionów euro. Takie kwoty pojawiały się w hiszpańskich mediach i o to zresztą Santiago Canizares także miał pretensje do swojego kumpla, że jako legenda tego klubu, jako człowiek, który widzi, w jakiej sytuacji finansowej jest Valencia, powinien być może zrezygnować właśnie z części tej kasy albo po prostu honorowo podać się do dymisji. Więc koniec końców zmiana trenera przez Walencję kosztowała ten klub bardzo dużo pieniędzy. To znaczy kosztowało kilka milionów euro dla wspomnianego Rubena Barajy, a także kosztowało koło trzech milionów euro pozyskanie Carlosa Corberana, który do tej pory pracował w West Bromwich. Musimy zdać sobie sprawę, że wielu trenerów, patrząc w tym momencie na Walencję, po prostu nie chciałoby tam pracować. Wymieniano różne nazwiska właśnie w kontekście ewentualnej pracy na Estadio Mestalla. Przede wszystkim typowych strażaków. Quique Sancheza Floresa, Alvaro Cervere, Sergio Gonzaleza. To nie są nazwiska rzucające na kolana. To są trenerzy, którzy przede wszystkim kojarzą się z tym, że mają wejść właśnie do jakiegoś klubu i po prostu go posprzątać. A Walencję trzeba posprzątać, jeśli chodzi o punkty, ale także nawet jeśli chodzi o sam styl, ponieważ Walencja ostatnio na przykład nadużywała dośrodkowań i przy okazji rywalizacji z Realem Valladolid posłała sześćdziesiąt pięć wrzutek w pole karne. To w ogóle był naj... rekord, jeśli chodzi o wrzutki w ostatniej dekadzie, co też trochę nam mówi o samym graniu Walencji. Natomiast problem Walencji też polegał na tym, że oni w sumie nawet nie mieli kim kończyć tych wrzutek, ponieważ Hugo Duro ma tylko cztery gole w tym sezonie, a Rafa Mir, czyli piłkarz, który miał okazać się naprawdę dużym wzmocnieniem Walencji w tym sezonie, na początku rozgrywek został oskarżony o atak na tle seksualnym, później rozegrał trzysta minut w lidze, bez gola, zdobył bramkę jedynie w Copa del Rey z niejaką Echeą, no i generalnie nie był do dyspozycji, bo albo łapał kontuzję, albo po prostu wypadał poza boisko ze względu na skandale pozaboiskowe. Jeśli do tego dołożymy jeszcze fakt, że Walencja praktycznie nie wydaje kasy na transfery, a przypominam, że Walencja latem sprzedała Mamardashviliego za trzydzieści milionów euro, a on kosztował osiemset pięćdziesiąt tysięcy euro, wydali jeden przecinek dwa miliona euro, tak żebyście sobie uzmysłowili, w jakich realiach finansowych dzisiaj funkcjonuje Walencja. I hiszpańskie media zauważyły, że latem więcej na transfery wydały takie kluby jak Elche, Deportivo czy Real Saragossa, czyli kluby występujące na drugim poziomie rozgrywkowym. Na początku Ruben Baraja jeszcze mówił, że i tak w sumie mają lepszą kadrę po ściągnięciu na przykład Luisa Riojy, natomiast później sugerował, że bez inwestycji nie będą w stanie wiele zrobić, taką mamy rzeczywistość i ten klub po prostu utrzymują piłkarze. Dlatego też Każdy poważny trener, każdy szanujący się trener, każdy trener z jakimś określonym statusem na rynku transferowym nie wziąłby w tym momencie Walencji po pierwsze ze względu na brak wydatków na transfery, aczkolwiek teraz podobno to się ma zmienić, ze względu na nieobecność właściciela, który ma całkowicie gdzieś ten klub i od kilku lat w ogóle w Walencji się nie pojawia, Petera Lima, ze względu na toksyczny klimat na trybunach. Estadio Mestalla to jest jeden z najgorętszych obiektów Primera División, natomiast kiedy brakuje wyników, tam naprawdę jest gorąco i czasami trzeba organizować, wiecie, przyjazd piłkarzy autokarem po prostu, żeby potem kibice nie zatrzymywali ich prywatnych samochodów właśnie pod stadionem, ponieważ atmosfera jest nieprawdopodobnie gęsta, więc biorąc pod uwagę ten cały kocioł, można dojść do wniosku, że tylko desperat byłby w stanie wziąć Walencję. Tylko desperat albo człowiek, który ma coś do udowodnienia i kimś takim jest człowiek urodzony w Walencji, czyli właśnie Carlos Corberán. Jeszcze kilka dni przed przyjściem Corberana, kilka dni przed zwolnieniem Rubena Barajy, pani Lay Hoon Chan, czyli można powiedzieć prawa ręka Petera Lima, mówiła na zebraniu akcjonariuszy, że nie dostała instrukcji, by zmienić trenera, dajemy mu pełne wsparcie. No i co się okazało, że trener został zmieniony, a swoją drogą to zebranie akcjonariuszy i tak zostało zawieszone ze względu na potencjalne protesty, to znaczy jakiekolwiek, wiecie, w tym momencie zebranie akcjonariuszy, takie, że siadają działacze Walencji, przeprowadzają jakieś głosowania, zbierają się kibice i tak dalej, no to zamieniłoby się po prostu w jeden wielki targ, no bo ci kibice zaczęliby protestować, śpiewać, wyzywać i tak dalej. Generalnie na Estadio Mestalla ostatnio jest taki klimat. Dlatego trener, który wchodzi, czyli Carlos Corberán, naprawdę będzie miał trudne zadanie. On podpisał kontrakt do dwa tysiące dwudziestego siódmego roku i po raz pierwszy będzie teraz pracował na poziomie Primera División. Corberán to czterdziestojednoletni szkoleniowiec, który wychował się jako trener w Villarrealu. Później pracował jako asystent między innymi w Al-Ittihad, Al-Nasr, ale także przewinął się przez Ligę Grecką, Leeds United, gdzie był asystentem Marcelo Bielsy, a później rozpoczął swoją pracę samodzielną jako szkoleniowiec Huddersfield, Olympiakosu, a także później ostatnio funkcjonował właśnie w West Bromie. Generalnie kojarzony jest z byciem asystentem Marcelo Bielsy i mówi się o tym, że to jest nieprawdopodobnie wymagający szkoleniowiec. Zresztą w tak intensywny sposób także rozpoczął swoją pracę z Walencją, czyli dwa treningi dziennie. Też dużo mówi się o tym, że on testuje tę metodę Marcelo Bielsy, czyli Murder Ball, polegającą na nieprawdopodobnie intensywnym treningu. O co chodzi w Murder Ball? Grasz jedenastu na jedenastu na całym boisku i grasz niemal bez przerwy. To znaczy oczywiście jakieś przerwy się pojawiają, natomiast chodzi o to, żeby grać na absolutnie chorej, maksymalnej intensywności po to, żeby po prostu wypruć swój organizm. To są metody Marcelo Bielsy, o których często opowiadali piłkarze Atletiku, ale nie tylko, także oczywiście zawodnicy Leeds United. No i Carlos Corberán podobno także to stosuje. Natomiast Corberán generalnie miał całkiem nie najgorszy status jako trener właśnie funkcjonujący w niższych ligach angielskich. On prawie nawet awansował do Premier League z Huddersfield, zajął trzecie miejsce w sezonie dwa tysiące dwudziestym pierwszym dwa tysiące dwudziestym drugim, A miał wtedy trzeci najniższy budżet w lidze, więc to był sukces. Wtedy Huddersfield przegrało finał playoffów z Nottingham Forest, natomiast jeśli spojrzymy sobie na jego pracę w West Bromie, to była ona również bardzo długa, to znaczy od października dwudziestego drugiego do teraz sto siedem meczów właśnie w roli szkoleniowca West Bromu. Corberan, taka ciekawostka, mógł nawet wylądować w Primera División wcześniej, czyli w ostatnim letnim oknie transferowym, kiedy mówiło się o zainteresowaniu ze strony Las Palmas, które ostatecznie postawiło na Luisa Carriona, co okazało się fatalnym wyborem. Natomiast pan Carlos potraktował po prostu Walencję jako życiową szansę. Być może po prostu po kilku latach funkcjonowania w angielskiej piłce uznał, że czas wrócić do domu, czas popracować w Hiszpanii, czas być może wypracować sobie status takiego zbawcy Walencji. Myślę, że na miejscu przekona się, jak będzie mu ciężko, ponieważ już ostatnio nawet na treningach wystawiał Luisa Rioję na pozycji właśnie bocznego obrońcy. Namówił nawet José Luisa Gaję, który jest kontuzjowany, żeby uczestniczył w treningu po to, żeby po prostu poznał pewne koncepty taktyczne. Generalnie musi chwytać się wszystkiego, czego tylko się da Corberan. Natomiast Peter Lim, który, jak twierdzi pani Lei Hun Chan, nie sprzeda akcji tanio, bo to jest oczywiście taki temat, który przewija się przez hiszpańskie media regularnie od wielu lat, kiedy wreszcie Peter Lim sprzeda Walencję, no to na razie oficjalny komunikat jest taki, że nie zamierza tej Walencji sprzedać. Natomiast jako że widmo spadku pojawiło mu się przed oczami, Walencja ma być aktywniejsza w tym zimowym oknie transferowym. Po wydaniu tam miliona z hakiem w letnim mercato, teraz Walencja zamierza ruszyć naprawdę na zakupy. I tutaj mówi się o tym, że mogą ściągnąć na pozycję prawego obrońcy, który, która jest osierocona przez kontuzjowanego Thierry'ego Correia, Ivana Fresnedę, czyli piłkarza, który wybił się z Realu Valladolid do Sportingu. Na pewno kojarzycie to nazwisko, ponieważ ten piłkarz był łączony z wieloma topowymi klubami, z Arsenalem, Borussią Dortmund, Juventusem, chyba Realem Madryt i tak dalej. I podobno Walencja była już nawet dogadana ze Sportingiem, natomiast jako że w Sportingu po odejściu Rubena Amorima także oczywiście było wielkie zamieszanie, odszedł Amorim, przyszedł trener João Pereira, on szybko stracił pracę, teraz przyszedł kolejny trener, czyli Rui Borges, no to każdy piłkarz potencjalnie właśnie może dostać carte blanche i nie wiadomo, co będzie z tym Ivanem Fresnedą. Mówi się też o tym, że mogą powalczyć o środkowego obrońcę, a także o napastnika. Tutaj kandydatem wydaje się być Umar Sadiq, czyli napastnik, który po prostu kompletnie nie sprawdził się w Realu Sociedad. Natomiast nie ma co ukrywać, że Walencja w tym momencie musi trochę grzebać w takim second handzie, jeśli chodzi o transfery. To znaczy musi sięgać po piłkarzy, którzy potraktują przyjście na Estadio Mestalla jako taką możliwość na odbudowanie się po to, żeby za chwilkę sięgnął po ciebie właśnie jakiś, nie powiem, że większy, bo Walencja jest jednym z największych klubów Primera División, ale po prostu lepszy klub w tym momencie, jeśli chodzi o samą sytuację. Kalendarz Walencji jest bardzo trudny. Oni w najbliższych kolejkach zmierzą się, jako się rzekło, spotkanie zaległe z Realem Madryt, później z Sevillą, Realem Sociedad i Barceloną, więc Carlos Corberan na początku będzie miał strasznie, strasznie ciężko.
Natomiast z informacji, które potencjalnie mogą być pozytywne dla Walencji, warto wspomnieć o tym, że prawdopodobnie już wkrótce ruszą pracę na nowym Estadio Mestalla i że Valencia zmieniła swoją strukturę, jeśli chodzi o zadłużenie, to znaczy dług Walencji przejęła firma Goldman Sachs od CaixaBank, a także Rights and Media. Jak twierdzi sama Valencia, to jest jedna z najważniejszych informacji w ogóle w historii tego klubu. Z kolei dziennikarze zajmujący się Walencją tę całą inżynierię finansową określają po prostu jako przygotowanie klubu do sprzedaży właśnie przez Petera Lima. Jeżeli faktycznie tak to się zakończy, to niezależnie od tego, czy ta Walencja spadnie do Segunda, czy nie spadnie, to byłaby świetna informacja. Powiem Wam więcej. Jestem przekonany, że gdybyśmy w tym momencie zorganizowali taką ankietę wśród kibiców Walencji i poprosili ich o odpowiedź, czy chciałbyś, żeby Walencja spadła, ale Peter Lim sprzedał klub, albo Walencja została, a Lim nie sprzedaje, to ja jestem przekonany, że dziewięćdziesiąt osiem procent kibiców Walencji podpisałoby się pod spadkiem po to, żeby Peter Lim po prostu oddał ten klub w jakiekolwiek ręce. W ogóle to jest też ciekawe z dzisiejszej perspektywy i dość zabawne, jak Peter Lim w dwa tysiące czternastym roku był witany przez kibiców Walencji jako potencjalny zbawiciel, jako człowiek, który być może odbuduje tę wielką Walencję, przywróci te wielkie czasy, sprawi, że Walencja będzie walczyła po prostu o Mistrzostwo Hiszpanii, że może będzie walczyła o triumfy w europejskich pucharach. No i trzeba przyznać, że do pewnego momentu wyglądało to naprawdę spoko. To znaczy Walencja była w stanie kupować piłkarzy za kilkadziesiąt milionów euro, była w stanie wyławiać zawodników z portugalskiego rynku, jak João Cancelo, trafiali tam zawodnicy, którzy sporo kosztowali, mieli też spore wymagania finansowe, jak Gonçalo Guedes, jak Rodrigo Moreno, Rodrigo de Paul przecież występował w Walencji, Nicolas Otamendi, Abdennour, naprawdę przez ten klub André Gomes, przez ten klub przewinęło się bardzo wielu ciekawych zawodników, natomiast osią sporu pomiędzy Peterem Limem, choć on w sumie w tym sporze nie uczestniczył, ale po prostu to nie podobało się kibicom, a także byłym zawodnikom Walencji, było to, że Jorge Mendes po prostu stał się takim głównym doradcą i nieformalnym dyrektorem sportowym Walencji. To znaczy każdy zdawał sobie sprawę, że Walencja mająca swój pion sportowy może sobie skautować jakichś zawodników, może walczyć o jakieś transfery, a koniec końców wjeżdżał do gabinetów pan Jorge Mendes, przybijał pieczątkę i on po prostu robił swoje transfery. Trzeba przyznać, że ten najlepszy, ten najlepszy czas Walencji w ostatnich latach przypada po prostu na współpracę fenomenalnego duetu, czyli Mateu Alemany jako dyrektor i Marcelino jako trener. To byli ludzie, którzy potrafili wygrać Copa del Rey i potrafili awansować z Walencją do Ligi Mistrzów. Natomiast żaden trener w Primera División bez kasy też niczego nie zrobi. Jeśli Walencja stanie się supermarketem, a de facto takim supermarketem się stała, ponieważ dla Petera Lima Walencja nie ma odnosić sukcesów, tylko ma być klubem rentownym. To znaczy Peter Lim zdecydowanie bardziej woli sprzedać jakiegokolwiek piłkarza niż na przykład wygrać Copa del Rey. Jeśli do tego dołożymy fakt, że Lim nie ukrywa, że Walencja w zasadzie dla niego jest tylko taką maskotką, taką zabawką, żeby pochwalić się na salonach. On kiedyś nawet sugerował, jaka to jest dla niego radość, że on po prostu budzi się, że pojawia się na jakichś różnych szczytach ekonomicznych po prostu jako właściciel klubu, że może pochwalić się tym, że jest właścicielem Walencji. Natomiast koniec końców cała ta presja, ta toksyczna atmosfera, która w tym momencie funkcjonuje w Comunidad Valenciana, a także tragedia, która dotknęła region Walencji, czyli oczywiście te powodzie, W żaden sposób tak naprawdę Petera Lima bezpośrednio nie dotyka, ponieważ on sobie siedzi cały czas w Singapurze. Jeśli ktoś zbiera na stadionie, no to po prostu jego pracownicy albo właśnie Lay Hoon Chan i tak naprawdę sprawia wrażenie, jakby faktycznie miał to wszystko gdzieś. Natomiast biorąc pod uwagę, co dzieje się teraz, to znaczy bardzo poważne zagrożenie spadkiem, to znaczy zmiana struktury tego długu, to znaczy być może właśnie wznowienie prac na Nuevo Mestalla plus nawet te słowa pani Lay Hoon Chan, Lim, którego znam, nie sprzeda akcji tanio, to nie jest taki sygnał, że na pewno nie sprzeda akcji. Nie sprzeda akcji tanio. Tylko teraz pojawia się właśnie pytanie, kto sięgnie po ten klub. Ja odnoszę takie wrażenie, patrząc czasami na głosy przedstawicieli tego walencjanizmu, wielu byłych piłkarzy, czy postać działaczy, dyrektorów, prezesów związanych z tym klubem, że gdyby oni mieli taką możliwość, to najchętniej zebraliby się po prostu kiedyś w jakimś mieszkaniu i zrobiliby zrzutkę na tę Walencję po prostu, żeby wyrwać ją z rąk Petera Lima. Natomiast wiadomo, że jest to niemożliwe, ponieważ Peter Lim po prostu jest biznesmenem i będzie chciał jak najwięcej na tym zarobić. Natomiast niestety w tym wszystkim Valencia jako naprawdę jeden z największych klubów Hiszpanii, jako klub, który ma bardzo duży wymiar, no bo słuchajcie, nie oszukujmy się, nawet wy jako kibice Primera División, jeśli odpalacie sobie mecz przykładowo Barcelona-Valencia, Real Valencia, Atletico Valencia, no to z całym szacunkiem to brzmi trochę inaczej niż mecz Barcelony z Leganés, Las Palmas, nawet jeśli te kluby po prostu są w lepszym położeniu. Mecz wielkiego klubu jak Barca, Real czy Atletico z Walencją to jest zawsze klasyk hiszpańskiego futbolu. Tak samo było kiedyś przecież z Deportivo La Coruña, więc jeśli faktycznie Valencia ma spaść po to, żeby Peter Lim odpuścił ten klub, to może być dobra informacja. Zła jest taka, że na przykładzie wielu innych wielkich firm Primera División przekonujemy się, jak ciężko jest wrócić, jak trudną ligą jest Segunda División albo potencjalnie nawet niższe ligi. Ile lat czeka Saragossa na powrót, Deportivo La Coruña, Malaga, jak wielkie marki w ogóle funkcjonują właśnie na tym drugim poziomie rozgrywkowym. Fakty niestety są takie, że Valencia zdziedziała, że dzisiaj ma kadrę bardzo słabą. Moim zdaniem kadrę nie na spadek, ale po prostu bardzo słabą. I ja nie ukrywam, że po prostu będę w tym momencie trzymał kciuki za Carlosa Corberana, ponieważ uważam, że LALIGA po prostu potrzebuje Walencji. Potrzebuje wielkiej Walencji, to jest jasne, ale potrzebuje jakiejkolwiek Walencji. I niestety to wszystko, o czym opowiedziałem Wam w tym odcinku, żeby zarysować cały kontekst właśnie Walencji, nie jest w żaden sposób zaskakujące. To wszystko, co się wydarzyło w ostatnim sezonie, to było ponad normę, to był overperformance zespołu Rubena Barajy. To, co dzieje się teraz, to jest coś totalnie zgodne z logiką. To znaczy Peter Lim poprowadził ten klub do upadku. Ten klub po prostu został wizerunkowo, jeśli chodzi o status, jakość, zdegradowany. Nie został jeszcze zdegradowany de facto, jeśli chodzi o spadek do Segunda División. No tylko wisi teraz nad nami to pytanie, czy lepiej, żeby spadli, czy lepiej, żeby nie spadli.
Moją odpowiedź poznaliście. I to by było tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. Obiecywałem, że pojawi się odcinek o Walencji, więc musiał się pojawić, a ja już wkrótce myślę, że pojawi się też odcinek w bardzo, bardzo, bardzo podobnym tonie na temat Espanyolu. Niedawno był odcinek o innym klubie, który walczy o utrzymanie w Primera División, czyli o Realu Valladolid i o kłopotach Ronaldo. Co łączy te kluby? Zagraniczny właściciel. Może to jest przypadek, może nie, no ale niestety tak to wygląda. Piszcie w komentarzach, o czym jeszcze chcielibyście usłyszeć w najbliższych dniach. Jeśli chodzi o sprawę Daniego Olmo, tak tytułem uzupełnienia, bo było wiele pytań, czy pojawi się odcinek o Danim Olmo. Początkowo nie planowałem, ponieważ odcinków na temat Barcelony było na tym kanale mnóstwo. Natomiast jako że dzieje się bardzo dużo, to ja w tym momencie wolę poczekać po prostu na werdykt, żeby nie było takiej sytuacji, że ja wypuszczę odcinek, po czym za półtorej godziny odcinek będzie nieaktualny, bo coś tam znowu się pomiesza w tych wszystkich dokumentach, dźwigniach finansowych i tak dalej. Naprawdę za tym jest bardzo trudno nadążyć. I to nawet nie tylko mi, tylko chyba nawet samej Barcelonie i Laporcie to już w ogóle. Laporcie jest trudno nadążyć za czymkolwiek, ale skoro Barcelona nie potrafi ogarnąć kwestii financial fair play, no to <laughs> cóż. Ale coś się pojawi. Trzymajcie się i szczęśliwego nowego roku. To przede wszystkim. Hej.